Forum Ekonomiczne w Karpaczu. Podstawowe pytanie: jak zatrzymać podwyżki cen energii, cen ciepła, cen gazu ziemnego dla milionów Polaków i dla setek tysięcy polskich przedsiębiorców, szczególnie dla przemysłu energochłonnego. To jest kilkaset tysięcy pracowników takich firm jak metalurgia, jak hutnictwo, jak branża ceramiczna, zagrożonych upadkiem, zagrożonych likwidacją miejsc pracy, zagrożonych ograniczeniem eksportu ze względu na rosnące ceny gazu ziemnego i energii elektrycznej. To jest podstawowe i kluczowe pytanie właśnie dziś, kiedy jesteśmy w epicentrum największego od 50 lat kryzysu energetycznego, kryzysu wywołanego fatalną polityką regulacyjną Unii Europejskiej, która przez ostatnie kilkanaście lat stawiała na gaz ziemny, walczyła z węglem oraz zaprojektowała taki system handlu emisjami, czyli tego unijnego podatku energetycznego nakładanego na cenę energii w Polsce, cenę ciepła, dzisiaj stanowiącego w cenie, jeżeli chodzi o energię elektryczną, 40% kosztów, jeżeli chodzi o ciepło, 30% kosztów. Ta polityka doprowadziła dzisiaj i doprowadza wiele polskich firm na skraj upadku, na skraj bankructwa. Konkretny przykład z dnia dzisiejszego. Otrzymałem dzisiaj jako poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej wstrząsający list. Wstrząsający list z apelem o działanie do de facto całej klasy politycznej, od właściciela grupy Tubądzin, a więc firmy, która przecież eksportuje płytki ceramiczne na cały świat, zatrudnia 13 tysięcy pracowników w Polsce. No, jeżeli by zliczyć wszystkie firmy kooperujące z grupą Tubądzin, to jest kilkadziesiąt tysięcy miejsc pracy. I właściciel firmy grupy Tubądzin, pan Andrzej Wodzyński, pisze wprost: branża płytek ceramicznych jest zagrożona. Wskazuje słusznie dane w sierpniu zeszłego roku za 1 megawattogodzinę gazu ziemnego trzeba było zapłacić około 215 zł. Dzisiaj jest to 7 razy więcej, około 1600 zł. No i jest oczywiste, że kalkulowanie przy tych kosztach gazu ziemnego, przy tych kosztach energii elektrycznej, która również rośnie, szczególnie ze względu na unijny system handlu emisjami produktów, które mają być eksportowane, jest coraz bardziej trudne. W takim razie jest podstawowe pytanie, co możemy zrobić i co należy zrobić właśnie dzisiaj, kiedy jesteśmy jeszcze przed okresem zimowym, drżymy, czy w Polsce zabraknie węgla, czy zabraknie nam gazu. Ja jestem przekonany i wierzę w to, że tak nie będzie, ale jednak ten kryzys bardzo mocno w Polskę uderzy. Co możemy zrobić? Moim zdaniem są bardzo konkretne rozwiązania. Po pierwsze, Komisja Europejska musi dać Polsce zielone światło na to, aby państwo członkowskie takie jak Polska mogło ustalić ceny regulacyjne, regulowane dla biznesu. Dokładnie tak jak dla gospodarstw domowych w zeszłym roku przyjęliśmy bardzo ważną ustawę, ochroniliśmy miliony Polaków przed podwyżkami cen gazu.
To samo trzeba zrobić dla polskiego przemysłu. Ceny regulowane są bardzo ważne. Nie może być tak, że jednego dnia cena jednej megawattogodziny to jest 1600 zł, następnego dnia 1300, kolejnego dnia 1800 zł. Na to nie może być zgody, musi być pewna jasność prowadzenia biznesu. W tej sprawie trzeba prowadzić ofensywę dyplomatyczną polskiego rządu i przekonywać Komisji Europejskiej, że to jest jedyny możliwy pomysł. Druga kwestia to oczywiście zdjęcie tych regulacyjnych związanych z tym spekulacyjnym handlem giełdowym, który powoduje te podwyżki cen energii i gazu ziemnego, na przykład ograniczenie obliga giełdowego. No nie może być, szanowni państwo, tak, że mając własny gaz 4 miliardy metrów sześciennych i tak musimy ten gaz spółki PGNiG SA sprzedawać do spółki PGNiG Obrót Detaliczny, która sprzedaje gaz dla milionów Polaków i polskich przedsiębiorców przez giełdę, co powoduje, że te ceny są zdecydowanie wyższe. To samo jest oczywiście, podobny mechanizm niestety działa, jeżeli chodzi o energię elektryczną czy węgiel. Tę kwestię trzeba uregulować, ponieważ jesteśmy w epicentrum, tak jak powiedziałem, kryzysu energetycznego. W tej sprawie mamy wielu sojuszników w Unii Europejskiej. Rumunia, Bułgaria, Czechy. I jestem przekonany, że również Niemcy, bowiem przemysł energochłonny niemiecki również cierpi ze względu na tę kwestię. Ja od marca 2020 roku apeluję o najważniejszą kwestię, czyli zawieszenie unijnego systemu handlu emisjami. To jest postulat Solidarnej Polski. Dzisiaj również o tym mówi polski rząd. Jeżeli chcemy w ogóle mówić o jakiejkolwiek transformacji energetycznej, to zdecydowanie powinniśmy zawiesić ten podatek klimatyczny czy podatek energetyczny Unii Europejskiej, który powoduje, że cena energii i ciepła w Polsce jest po prostu niebotycznie wysoka właśnie ze względu na opodatkowanie tym unijnym parapodatkiem. Chcę przypomnieć, że jeszcze 2 lata temu, kiedy mieliśmy najmocniejszą pozycję negocjacyjną, ponieważ na szczycie lipcowym w 2020 roku Unii Europejskiej mogliśmy postawić kwestię reformy unijnego systemu handlu emisjami. Niestety nie posłuchano wtedy moich rekomendacji i rekomendacji Solidarnej Polski. Straciliśmy najlepszy moment negocjacyjny, aby na cały okres transformacji ustalić na przykład na wtedy proponowaną przez Solidarną Polskę kwotę 25-30 euro cenę uprawnień, tak aby polskie firmy mogły się rozwijać, tak aby ta cena ze względu na spekulantów giełdowych nie skakała z dnia na dzień. Niestety nie posłuchano wtedy Solidarnej Polski, jeszcze zaostrzono w Unii Europejskiej cele klimatyczne, czyli redukcję CO2 z 40 do 55% do roku 2030.
No tak właśnie unijni eurokraci niszczą europejską i polską gospodarkę. Wymyśla sobie Frans Timmermans jakieś nieżyciowe pomysły, przepisy, nakłada kaganiec na polską gospodarkę, regulacyjnie ogranicza jej rozwój, bo nie może być tak, że Frans Timmermans wymyśla, że polskie firmy muszą akurat do roku 2030 zredukować CO2 o kolejne 15%, kiedy ten proces musi być dłuższy. Nie jesteśmy w stanie zbudować na przykład energetyki jądrowej w kilka lat. Pierwsza elektrownia jądrowa w Polsce w moim przekonaniu powstanie nie szybciej niż w roku 2038, 2040, więc opodatkowanie tym unijnym parapodatkiem cen energii i ciepła to jest drugi aspekt tego, o czym mówię, oprócz cen gazu, powoduje, że ceny energii i ciepła drastycznie w Polsce rosną. Jest to czynnik proinflacyjny i do tego dochodzi jeszcze jedna rzecz, która jest istotna. Mamy tak zwany deficyt uprawnień CO2, a więc więcej polskie firmy muszą wydać na zakup tych spekulacyjnych uprawnień na giełdach w Lipsku i w Londynie, niż otrzymują w ramach pakietu puli bezpłatnych uprawnień z jednej strony jako dochód budżetu państwa, z drugiej strony jako część biznesowa. Chcę jasno powiedzieć, że na konkretnych liczbach w roku 2021 wyglądało to w ten sposób mniej więcej, że około 170 milionów ton uprawnień polskie firmy, a więc sektora metalurgicznego, sektora lotniczego, hutnictwo, petrochemia, musiały kupić 170 milionów ton uprawnień. Natomiast otrzymało polskie państwo razem z firmami około 105 milionów ton uprawnień w ramach bezpłatnej puli. Co to oznacza? Że 170 odjąć 105 oznacza 65 milionów ton w 2021 roku deficytu, a więc to oznacza ogromną dziurę dla polskiej gospodarki, której koszty przekładane są właśnie na konsumentów, właśnie na nas, na każdego Polaka w rosnących rachunkach za energię i ciepło. Tego niestety nie rozumie opozycja, mówiąc, że Polska zarabia na CO2. Polska nie zarabia na CO2. Nie można zarabiać na deficycie. Można zarabiać na nadwyżce. To jest podstawowe prawo ekonomii, o czym politycy Platformy, Lewicy nie chcą pamiętać. I to sobie dzisiaj możemy obliczyć, ile kosztuje ten deficyt. 65 milionów ton razy kurs euro, razy dzisiaj cena uprawnień 70-75 euro, ale jeszcze 2 tygodnie temu to było 95 euro. To oznacza, że Polska w tym roku z tego tytułu, uśredniając oczywiście koszt uprawnień, może stracić w przedziale 20-25 miliardów złotych per saldo, czyli tyle pieniędzy z polskich firm zostanie bezpowrotnie wydrenowanych na zakup tych spekulacyjnych unijnych papierów, w mojej ocenie bezwartościowych na giełdzie w Lipsku czy w Londynie, bo tam odbywa się handel, nawet handlu nie ma w Polsce. Jako wiceminister aktywów państwowych chciałem, żeby to na giełdzie papierów wartościowych ten handel się Odbywa. Co to, szanowni państwo, oznacza? Oznacza to, że koszty tych 20-25 miliardów są przerzucane bezpośrednio na konsumentów. Widzicie państwo dzisiaj swoje rosnące rachunki za energię i za ciepło. Ogromna część tych kosztów wzrastających to właśnie cena tych spekulacyjnych uprawnień, a koszt tych uprawnień właśnie wzrósł od grudniowej decyzji w roku 2020 przez cały rok 2021 z 25 euro do 70-80 euro. Podsumowując, szanowni państwo, zgoda po pierwsze Komisji Europejskiej na ceny regulowane dla gazu ziemnego, dla polskiego biznesu, aby Grupa Tubądzin oraz chociażby te firmy jak Skońskich, o które walczy pan poseł Mariusz Gosek, żeby je uratować. Pan minister Zbigniew Ziobro zaapelował do pana premiera Mateusza Morawieckiego i złożył taki postulat, aby Polska wystąpiła jak najszybciej o zwołanie nadzwyczajnego posiedzenia Rady Europejskiej dotyczącej energii, po to, żeby właśnie na ten temat nie tylko porozmawiać, aby podjąć decyzję. Zgoda na ceny regulowane, na pewno ograniczenie obliga giełdowego dla gazu ziemnego, na pewno reforma unijnego systemu handlu emisjami, najlepiej oczywiście zawieszenie albo po prostu, tak jak postuluje Solidarna Polska, po prostu likwidacja tego systemu. Jeżeli, szanowni państwo, tego nie zrobimy, mamy ostatni moment, żeby to zrobić, to czeka nas fala bankructw, czeka nas fala upadających polskich firm z przemysłu energochłonnego. Nie są takie firmy jak Grupa Tubądzin w stanie produkować w sposób biznesowy, efektywny przy cenie 1 megawattogodziny za 1600 zł, kiedy jeszcze rok temu to było 200 zł. Tu potrzebna jest interwencja i naprawienie tych błędów regulacyjnych Unii Europejskiej. Nie wszystko niestety zależy od Polski, dlatego że prawo europejskie stanowione przez Unię Europejską blokuje Polskę w podjęciu tych decyzji. Ja oczywiście, szanowni państwo, jestem zwolennikiem tego, aby jednostronnie w sytuacji, w której się znaleźliśmy, wypowiedzieć pakiet klimatyczny, ponieważ koszty dzisiaj dotowania przez polski budżet i utrzymywania tego spekulacyjnego, można powiedzieć, morderczego systemu dla polskiej gospodarki są przerażające. To jest kilkadziesiąt miliardów złotych. No to obliczmy sobie państwo, przez 7 lat mamy dostać 500 miliardów złotych dotacji z podstawowego budżetu, a w tym roku samo wsparcie dla, jeżeli chodzi o zatrzymanie cen energii, ciepła, gazu ziemnego, to będzie około 100 miliardów złotych. Powtarzam, 100 miliardów złotych. I to potwierdza to, o czym często politycy opozycji, mainstream nie chce pamiętać. My na członkostwie w Unii Europejskiej od strony finansowej tracimy. Musimy się zadłużać, musimy kupować obligacje, musimy zadłużać nasze dzieci, wnuki, po to tylko, żeby dopłacać do tego spekulacyjnego unijnego systemu. A takie firmy jak Grupa Tubądzin, takie firmy jak Azoty, takie firmy jak PKN Orlen mają ogromne problemy, żeby efektywnie funkcjonować w branży chemicznej. Przykładem było wstrzymanie produkcji przez Anwil czy przez Grupę Azoty.
Tutaj, szanowni państwo, jestem zwolennikiem ponadpolitycznego porozumienia. Apeluję również do wszystkich polityków, szczególnie tych z Europejskiej Partii Ludowej. No i mam oczywiście problem, żeby apelować do polityków Platformy, bo oni niestety nie są w stanie walczyć o polskie interesy, mówiąc narracją niemiecką i broniąc niemieckiego modelu transformacji energetycznej. Pamiętamy przecież 9 grudnia 2021 roku uchwała z naszej inicjatywy, z mojej inicjatywy i Solidarnej Polski, wspierająca pana premiera przed szczytem Rady Europejskiej w sprawie likwidacji unijnego systemu handlu emisjami, czyli powstrzymania tych podwyżek cen energii i ciepła, które właśnie dzisiaj nas uderzają. Przestrzegaliśmy przed tym, dokładnie o tym mówiliśmy. I jak zagłosowała Platforma Obywatelska? Niestety zagłosowała tak, jak chciała Komisja Europejska, jak chciał Berlin, czyli zagłosowała za wysokimi cenami energii, za wysokimi cenami ciepła, przeciwko reformie unijnego systemu handlu emisjami. Apeluję przede wszystkim do Polskiego Stronnictwa Ludowego, do Władysława Kosiniaka-Kamysza. Panie Władysławie, nie sztuką jest wychodzić na każdym posiedzeniu Sejmu i biadolić na temat cen energii i ciepła. Pan jest i pana stronnictwo członkiem Europejskiej Partii Ludowej, której przedstawicielem jest Ursula von der Leyen, skompromitowana, ale jeszcze niestety funkcjonująca na tym stanowisku szefowa Komisji Europejskiej. Proszę do niej napisać list, proszę żądać jako partia od Manfreda Webera, szefa Europejskiej Partii Ludowej, Niemca, który zastąpił wyrzuconego z niej Donalda Tuska, którego już nikt w Europie nie chce. Proszę żądać zgody na nasze postulaty, na to, żeby była regulowana cena, na to, jeżeli chodzi o gaz ziemny, na to, żeby Komisja Europejska nie blokowała reformy systemu handlu emisjami. Nie możemy pozwolić, że setki tysięcy ludzi, tak jak dzisiaj w Pradze, kilka godzin temu, kilkadziesiąt godzin temu ludzie w Pradze, kilkadziesiąt tysięcy wyszli, protestują przeciwko cenom energii i ciepła. Nie możemy pozwolić na to, że polskie firmy będą upadały, że Polacy wyjdą na ulicę, nie będzie ich stać na ogrzanie swoich domów i funkcjonowanie polskich firm. Apeluję również do Włodzimierza Czarzastego, który jest podobno politykiem lewicy. Panie Włodzimierzu, panie marszałku, proszę napisać do tego skompromitowanego Fransa Timmermansa. To jest wasz człowiek, człowiek lewicy, to jest człowiek, który blokuje dzisiaj rozwój polskiej gospodarki, to jest człowiek, który powoduje, że takie firmy jak Grupa Tubądzin dzisiaj upadają. Dlaczego pan milczy? Dlaczego pan nie wspiera tutaj walki polskiego rządu o niskie ceny energii i ciepła? W tej sprawie musimy mówić ponadpolitycznie. Mam nadzieję, że na przyszłym posiedzeniu Sejmu, które jest 14-15 września, rząd, który wspieram, szczególnie w tej walce o niskie ceny energii, przedstawi systemowe rozwiązania, aby takie firmy jak Grupa Tubądzin i cała metalurgia, cały przemysł energochłonny uratować. O tym mówią związkowcy, od NSZZ Solidarność po OPZZ, od Sierpnia 80 po Związek Kontra, jak i związkowcy z Bełchatowa. Potrzebne są decyzje. Oczywiście nie zapominajmy o rzeczy najważniejszej. Przekonaliśmy się, że ten progazowy zwrot, czyli ten cały Green Deal w 2019 roku, to jest wielki kamień u szyi Polski i Unii Europejskiej. Przez tą politykę progazową Angeli Merkel, Donalda Tuska, Manfreda Webera i Ursuli von der Leyen, którzy stawiali na Władimira Putina po to, żeby Niemcy stały się państwem eksportującym gaz rosyjski z Nord Streamu. Ta polityka zbankrutowała. Unia Europejska kazała nam zamykać nasze kopalnie, kazała ograniczać wydobycie krajowe. Dzisiaj musimy natychmiast robić dokładnie coś odwrotnego. Musimy inwestować w polskie górnictwo. Przecież ja pamiętam, kiedy broniłem polskiego węgla przez ostatnie 3 lata, ile było śmiechów, ile było drwin, że to takie nienowoczesne. I dzisiaj nawet, kiedy Polska przecież stoi węglem, brakuje tego surowca dla 4 milionów polskich gospodarstw. Musimy go importować z Indonezji czy z Kolumbii. Musi być bezwzględnie szybko również zgoda, jeżeli chodzi o inwestycje w polski węgiel. I ten kamienny, jak na przykład w Bogdance, i ten brunatny, jeżeli chodzi o nowe złoże Złoczew dla największej elektrowni w Polsce, czyli elektrowni Bełchatów. Tu serdecznie pozdrawiam szczególnie związkowców z odkrywki z Bełchatowa, którzy od wielu lat walczą o Złoczew po to, żeby region bełchatowski za kilka lat nie stał się drugim Wałbrzychem, czyli miejscem, w którym kilkadziesiąt tysięcy ludzi straci miejsca pracy, bo elektrownia Bełchatów nie będzie miała za kilka lat surowca do produkcji energii elektrycznej, a dzisiaj dostarcza 20% energii elektrycznej. W tej sprawie mówmy jednym głosem. Zachęcam, szanowni państwo, do dialogu, zachęcam do radykalnych, pozytywnych działań ponadpolitycznych na najbliższym posiedzeniu Sejmu i żądajmy od eurokratów, aby nie blokowali ratowania polskich firm, takich jak grupa Tubądzin. W tej sprawie musimy mówić jednym głosem. Jeżeli się ze mną, szanowni państwo, zgadzacie, zachęcam do polubienia moich profili, do obserwowania i zachęcam do aktywności. Walczmy, ratujmy polskie firmy. Serdecznie pozdrawiam, mówił Janusz Kowalski z Forum Ekonomicznego w